Cześć! Dzisiaj odpowiem Ci na pytanie, dlaczego podjadasz. Zapraszam na materiał. Największym problemem większości ludzi jest to, że zaczynają oni ze zbyt niskich kalorii, bo myślą, że dzięki temu schudną szybciej. No i właśnie niekoniecznie, bo jeżeli ktoś zacznie już od razu na samym starcie z niskiego pułapu kalorii, zrobi sobie deficyt rzędu powiedzmy tego 1000-1500 kilokalorii dziennie, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że po tygodniu, czy może dwóch, przyjdzie taki moment, w którym taka osoba po prostu pęknie, siądzie do stołu i zacznie jeść wszystko, co będzie miała tylko na swojej drodze. Jeżeli będą słodycze w domu, to prawdopodobnie też do nich dojdzie, no i zaczyna się takie błędne koło, czyli trzymanie się tydzień, dwa założeń kalorycznych, potem jeden dzień, w którym bardzo dużo zjemy i tak naprawdę cofniemy się o tydzień, no i nie ma to naprawdę większego sensu, bo jeżeli taka osoba dopasowałaby ten deficyt kaloryczny do własnych możliwości i byłby on mniejszy o połowę, to wyszłoby na tym znacznie, znacznie lepiej. Z tego względu, że w przypadku, gdy mamy to podjadanie raz na 2 tygodnie, czy nawet na tydzień, no to praktycznie stoimy w miejscu. A jeżeli ten deficyt dostosujemy, to po 4 tygodniach można już naprawdę zobaczyć fajne efekty. Dlatego pamiętajcie o tym, że redukcja tkanki tłuszczowej to nie jest coś, co następuje szybko. Tak samo jak odkładanie. Dana osoba nie przytyła w tydzień, w dwa, tylko to zajmowało pewnie miesiące czy nawet lata. Dlatego teraz nie oczekujcie tego, że schudniecie w tydzień czy dwa. Dajcie sobie kilka miesięcy, może nawet cały rok. Oczywiście zróbcie to z zaplanowanymi przerwami, jak chodzi właśnie o redukowanie, czyli chociażby diet breakami, o których mówiłem tutaj gdzieś w tym filmie. No i naprawdę będzie to znacznie, znacznie lepsze podejście niż katowanie się jakimiś dietami głodówkowymi czy jakimiś dietami sokowymi, które dostarczają nam, nie wiem, około 1000 kilokalorii. No nie tędy droga. Lepiej ten deficyt dobrać tak, żeby nie było tych problemów z trzymaniem się deficytu kalorycznego, żeby nie było problemów z zarządzaniem głodem i żeby ominąć jak najwięcej problemów generalnie z szeroko pojętym zdrowiem, z gospodarką hormonalną, bo takie diety głodówkowe po prostu bardzo szybko wpływają negatywnie na nasz stan zdrowia, na nasze samopoczucie, na nasze funkcjonowanie w ciągu dnia, więc nie tędy droga. Jeżeli chcesz ten błąd naprawić, to tak jak mówię, dobierz odpowiedni deficyt i to będzie tutaj kluczowe.
No i to byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że da Ci to do myślenia i że jeżeli miałeś bądź miałaś tego typu problemy z podjadaniem, to ten deficyt zmniejszysz, zaczniesz z wyższych kalorii i zobaczysz, że za miesiąc czy za dwa mi podziękujesz, bo te efekty, które uzyskasz, będą znacznie lepsze niż dotychczasowe. Także to byłoby na tyle. Pamiętaj o zostawieniu lajka, subskrypcji, skomentuj ten film, zapytaj o cokolwiek chcesz i co? Do zobaczenia w następnych materiałach.